W tym odcinku szykuje się bardzo emocjonująca gra. Z tego co wiem, to ja słyszałem, że piwo to nie jest alkohol, to prawda?
Bo piwo to nie jest alkohol.
Kontynuujemy grę o 1 000 000 złotych. Bądźcie Państwo z nami. Piotrek, zobacz pytanie za 75 tysięcy złotych. Czytam pytanie za 250 tysięcy złotych. Panie ekspercie! Jak to mówią, nie wywołuj eksperta z lasu. Ty uważaj sobie. Witam, słucham, co się dzieje. Zapraszam. Gratuluję, chodź, zagrajmy. A jego marzeniem jest poprowadzenie jednego odcinka Milioner Studio. Stryju, kisielu, kądzieli, mieczu.
Zaznacz odpowiedź B, kisielu.
Proszę bardzo, B kisielu, poprawna odpowiedź, brawo! Szanowni Państwo Legusy, bardzo proszę o głosowanie teraz. Dobra, jesteś mocno spięty?
Nie, już jest okej.
To się rozepnij, dobra. Kolejny odcinek Milioner Studio już w ten weekend na YouTube. Koniecznie musisz to obejrzeć.